Hejka wszystkim, dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o żywieniu koni. A zacząć bym chciała od tego, jakie warzywa i owoce są wskazane, żeby podawać je koniom. Mój dzisiejszy materiał chciałabym podzielić na dwie części. W pierwszym powiem o tym, jakie owoce i warzywa można dawać koniom, a w drugiej części powiem, których warto unikać i które są trujące dla koni. Przed omawianiem tego, co możemy, a czego nie możemy dawać koniom, chciałabym zaznaczyć, że jeżeli idziemy do stajni i mamy jazdę na jakimś koniu, to powinniśmy się zapytać w pierwszej kolejności instruktora, czy ten koń nie ma uczulenia na jakieś, na cokolwiek, czy na jakiś owoc czy warzywo, bo po prostu możemy zrobić temu koniowi krzywdę. Ja znam konia, który miał uczulenie na marchewkę i gdyby ktoś mu podał marchewkę, to po prostu doszłoby do kolki i nie byłoby za ciekawie. Także w pierwszej kolejności powinniśmy zapytać, czy możemy w ogóle dać cokolwiek temu konikowi do zjedzenia. Jeżeli tak, to czy nie ma jakichś uczuleń, alergii i dopiero wtedy możemy cokolwiek próbować podać. To czym w takim wypadku możemy takiego konia nakarmić? Jakimi owocami lub warzywami? To takie najbardziej popularne to jest marchewka i jabłko, ale także może być to gruszka, melon, truskawki, banany, ogórek, brzoskwinia, ale bez pestki. Tak samo bez pestki możemy podać mango. Może być również arbuz, dynia, borówki, rzepa, groszek cukrowy. Może być także również miąższ z ananasa, może być również seler. I słyszałam też, że niektórzy podają swoim koniom miąższ z kokosa. Czy to smakuje koniom? Nie wiem, ale podejrzewam, że ten miąższ jest dość słodki, więc myślę, że, że smakuje jak najbardziej. Możemy również podawać koniom smaczki, takie gotowe ze sklepu sprawdzonych firm. One też są właśnie dla koni przeznaczone i można kupować smaczki o różnym smaku, różnych właściwościach. Także takie smaczki też możemy koniom podawać. Ale należy mieć na względzie również to, żeby nie podawać za dużo takich rzeczy, ponieważ jabłko samo w sobie jest już dość mocno słodkie. Także żeby też nie, nie dawać temu koniowi od razu na raz dziesięć jabłek, tylko wystarczy dać jedno. Z marchewkami jest akurat mniejszy problem, ale głównie chodzi właśnie o te jabłka, żeby po prostu nie, nie przegiąć z ilością. I koniom nie trzeba kroić warzyw, a już na pewno nie w jakieś plasterki. Wystarczy, że będą miały po prostu tak rzucone w całości i one sobie spokojnie dadzą radę to zjeść. Jeżeli chodzi o rzeczy, o owoce i warzywa, których należy unikać w diecie konia. Jest to cebula i czosnek na surowo, pomidory, czekolada, kawa, rabarbar, świeże pieczywo, ziemniaki, awokado, no już mięso i takie właśnie warzywa z rodziny kapusty, kalafiora i brokuła. Jeżeli chodzi o to, dlaczego nie można podawać koniom czekolady albo właśnie kofeiny, to w nich zawarta jest teobromina, która jest trująca i w dużych dawkach jest śmiertelna dla koni. Pomidory, te zielone części pomidora zawierają atropinę, która spowalnia pracę jelit i może powodować kolkę. Rabarbar natomiast ma dość wysoki poziom szczawianów wapnia, które są właśnie toksyczne dla koni. A kapusta, kalafior, brokuły i ogólnie warzywa z tej rodziny zawierają rodzaj cukru zwany rafinozą, który powoduje gazy jelitowe, przez co może dojść do kolki u konia. Często też jest poruszany problem cukru, czy można podawać koniom kostki cukru. Ja osobiście uważam, że w małych ilościach, za na przykład nagrodę, za dobry trening, nie ma dla mnie jakiegoś tam większego problemu, żeby dać taką właśnie jedną kosteczkę cukru, bo, bo każdy lubi słodkie i, i a to jakoś nie, ja taka jedna mała kostka cukru na jakiś czas na pewno nie zaszkodzi. I to wszystko ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do moich pozostałych filmów i życzę miłego dzionka.